Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy Witajcie kochani Witajcie kochani i stąd startuje. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Witajcie kochani. Nie wyszło. Eee. E, mm, e, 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 na. E, no i wychodzi, że Lazeńskie opłatki są tutaj. E, no i wychodzi na to, że mamy tutaj też jakieś lokalne. E, e, bo powiedział, że się napijemy wieczorem. To. Eee. E, no. I otwieram właśnie co? I e, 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 dosyć duże <grystanie> e, Dwa banany, jogurt. E, chociaż też, żeby to nie zabrzmiało, jak. A e... e, nie ważne. Montuj to szybki, i tyle. Mamy tutaj. E eh, eh, e, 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 ale gorące, wpadniesz pod auto, e, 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 e. Pięknem. pięknym. E natury, która nie została przez człowieka. Dobra, nie ważne. Oj, zaparowało. i Cały czas idziemy terenami wzdłuż granicy Czech. Jeszcze cały czas idziemy terenami wzdłuż granicy Czech. E, e, e. Także dosyć ciekawe historycznie tereny. Taka naprawdę z jednej strony. E, Jeśli jest to poprowadzone w ten sposób na całej długości, no to osoba, która to robiła, nie ma pojęcia o chodzeniu szlaków długo. Do... Nie ma. Jeśli tak jest. Eee, eee, eee... Miłego montowania, szybki. Trzymaj się tam. No dobra, kochani. Witamy. 6 dnia wędrówki. Witamy 6 dnia wędrówki, kochani. I no, wypisgałoby mnie na dworze. Więc bardzo fajnie, że no i strasznie bym zmarł na dworze. Także fajnie, że spałem w ciepełku i idzie się znacznie łatwiej, bo nie, nie, nie męczysz się. Psychicznie szczerze mówiąc, aż i nie męczysz się psychicznie. Szczególnie pamiętajcie, pamiętajcie kochani. Tysiąc dwadzieścia tysiąc czterdzieści dwa. No jest świetny piesek, który chce się pobawić. Nie będę się z nim bawił, żeby nie ten. Ale spoko e... I... Eee. eee, kurde, akurat zaczęło wiać. Aaaa, miałem śpiewać, kochani, miałem śpiewać i zaczęło wiać. No patrzcie. Wieś z osiemnastego wieku e... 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 Kalesony e... E... To widać, ale jest mokra. Chyba nie widać, ale kurde, nie wiem jak wam to pokazać, a ona jest mokra od zewnątrz, nie, od środka. Yy... Ale przynajmniej, o kurde, czekajcie, bo ja tu zaraz utonę w tym muchu. Zobaczcie, co tu się dzieje. But mi znika praktycznie. Kurde, yy, yy, no i. Hey. No dobra, o coś jest na kamerze. Powidła eee. jest gitowa. i powiem Wam, a to zaraz Wam powiem las po deszczu w promieniach słońca. Oj. Ey, eee... no Dlaczego ja to zawiązałem na sobie. Eee, eee. I selfieka jeszcze. Czekajcie, wędruję już cztery godziny, także pora coś zjeść. E, po, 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 podpatrywałem na GPS-ie. E. E. I tyle. I chyba jutro. Jutro albo pojutrze się widzę z kozicami piwniczańskimi. Chyba pojutrze, nie z kozicami. Co ja gadam. I chyba pojutrze albo jutro się widzę z. Yy, osobkami z bloga Światokiem Piechura. Yy, I nie pamiętam, co dokładnie powiedziałem u Dibora. Jak to było z tym, że, że mnie wziął na nocleg? W każdym razie kupowałem. A, to powiedziałem to dobrze. Jamniki podobno są wredne. Kiedyś chciałem mieć jamnika, potem się o nich naczytałem i już nie chciałem mieć jamnika. Eee. Yy, yy. E, i e, naprawdę e... E, i pięty mi się odbijają i a muszę włączyć GPSa e... Dawaj, włączaj się Alko Ładował się całą noc, zawsze mam problem, żeby go włączyć. Z... E... kiedy eee miał... Także e... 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 Kolejne zaskoczenie na szlaku. Może się jednak dzisiaj czymś. O przyłączeniu tej części Czechosłowacji, Sudet. O przyłączeniu. Ich linia nazywa się i ta. i to ich ułożenie. i to ich ułożenie. E... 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 Więc zostaje mi ała. W każdym razie ciekawostka, że z z e... z z, z, z... E... E... Szczęście by mi się przydało. Napisałem o i e... E... no i że naprawdę e, polecam. E, no, no, ale niestety e, są jaskinie. Oj, oj a, a. E, i e, no i nie jestem geolożką jak Paula, ale e, no ale coś tutaj widać No i nie jestem geolożką jak Paula niestety No i niestety nie jestem geolożką jak Paula Ale coś tutaj widać O, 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 o coś niestabilny jestem Nie tylko emocjonalnie Kurde, wszystko mi leci Wąska ścieżka skały. I tylko ja. Znalazłem cennik win. No i co my tutaj mamy? Hibernal. Chardonnay. Czy jak ktoś... Nie, ja nie potrafię w wina, więc pewnie mówię to totalnie źle. Kerka. Wiesz, dupeczka w kadrze zwiększa ilość wyświetleń. E, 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 no, jest po prostu duży i ładny. O jak dobrze. O tak, więcej, mocniej. O tak. O. Nie wiem jak wy, ale ja lubię połykać to i owo. Nie wiem jak się ustawić do słońca, bo kurde, e, ten. I. Eee. By, były pola, wioski, mm. <noise> które zostały zalane. Za... E, jak góra... E, zapomniałem nazwy. Tutaj przez te wzgórza wszystkie przyszliśmy do Mikulowa. Na tą górę i dalej. Tam... <noise> e, więc nie wolno się zatrzymywać w lesie. E, a jajaj. Um. I teraz tylko. O ty komar. Póki idę, to jest w miarę dobrze. A zobaczcie, zatrzymam się. Kurde. A, głowę mi atakują. A Dobra, to się wytnie szybki. Tego nie było. Jest, jest tutaj coś takiego. Możemy przeczytać na tej tablicy, że od czerwca do sierpnia. No dobra, kochani, robimy update. Także szlak czuwa, zaufajcie szlakowi, i naprawdę yy... e... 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 do mety zostało nam yy... ze sto. 100, sto sto. ale eee, że szukam noclegów w wiosewce na 40 km. No i właśnie. No. Szczytuję sobie spokojnie w górach i no i A, ale zimne za, za ten. Eee, biwakowy chyba jeszcze poszedł eee, kupę. Jak tam idzie biwakowy, idzie? No, zobaczymy leje właśnie Ale ci się rów poci. Boże, aż ci spływa po dupie I to będzie na, To będzie ty... eee. Eee... Na koniec bardzo serdecznie dziękujemy patronom szybkich podróży, których wsparcie umożliwia nam realizację marzeń i zachęcanie was do ruszenia na szlak. Dzięki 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 jesteście naprawdę wielcy.